Taka posiadówa w autobusie. Mamy naprawdę taką pogodę zimową, bardziej powiedziałabym polską zimę, z przymrozkiem, póki co, bez śniegu. Taka myśl, którą chciałam się podzielić. Absurdy naszego świata. Tak bardzo podsumowując, i oczywiście już o tym mówiłam, ale jeszcze parę słów dorzucę, że jeszcze niedawno mieliśmy kościół, autorytety, panią w szkole, która wiedziała lepiej. Generalnie cała energia na zewnątrz, całe przewodnictwo na zewnątrz, a my pozbawieni nie dość, że tego przewodnictwa, które najlepiej mogło nam doradzić, czyli wewnętrznego, to jeszcze do tego pozbawieni tak naprawdę miłości do siebie, czyli samych siebie, swoich wartości, swojej mocy.
Why are you getting drunk in the afternoon?
A obserwuję, tak sobie właśnie siedzę, obserwuję też jak zwykle ja świat wokół mnie, samą siebie. I przed chwilą tutaj właśnie dziewczyny sobie pytały się Google o coś tam. I przyszła do nich odpowiedź od wujka Google. I to nie chodzi tylko o taką scenę, ale chodzi mi o ogólnie to, co się teraz dzieje na świecie, czyli powtórzę się, że wcześniej mieliśmy Kościół i różnego rodzaju instytucje, które dawały nam przewodnictwo, nauczycieli, rodziców i tak dalej, i tak dalej. A teraz mamy telewizję, mieliśmy, a teraz mamy w tej dobie pseudoduchowości, tak naprawdę zostało to zamienione na to samo gówno, tylko w innym papierku. I oczywiście przyszło to pod płaszczykiem wyzwolenia ze Starego Świata, ale bardzo szybko zostało zastąpione nowymi, zewnętrznymi źródłami naszego dobra, naszego bezpieczeństwa, naszego przewodnictwa. I tak naprawdę nic się nie zmieniło, zmienił się tylko papierek, którym to jest owinięte. No i mamy sobie teraz telefony, których pytamy o drogę, pytamy o wszystko. Jak nie telefony, no to powiedzmy przewodników duchowych, guru, wróżki, nie wiem, jeszcze ktoś, kto mówi nam, jaka była nasza karma, jakie mamy możliwości w tym życiu, jakich nie mamy. No bo jak coś wynika z karmy, no to niestety, ale męcz się teraz za karę całe życie i tak dalej, i tak dalej. Można by było to mnożyć.
Cały ten płaszczyk pseudoduchowości, który się nad nami roztoczył.
There's no list.
Ale przede wszystkim chciałam tutaj zwrócić uwagę na telefony i na to, czym one dla nas się stały.
Oh yeah. Okay.
Te telewizorki, które kiedyś mieliśmy w salonie, w swoim domu, po prostu teraz nosimy ze sobą w kieszeni. I ja mówię o tym, bo też się na to złapałam. Mówię o tym, bo również złapałam się na pewien haczyk pseudoduchowości.
Yeah, that's what I just said. I can shop around. I already said this.
Pewnie po to, żeby się z tego otrząsnąć i może właśnie, żeby teraz o tym do was mówić. Że to wszystko pozbawia nas tak naprawdę siebie i naszego kontaktu ze źródłem, który bije w naszym centrum.
Sorry to break it to me.
I to jest tak proste. Źródło,
<laughs> Scarlett has no more comments.
które bije w naszym centrum.
I can.
Specjalnie dla ciebie, które może ci pomóc odnaleźć drogę miłości i twojej prawdy.
Yeah, he was Italian, and then I was like, his legs, he's definitely not.
Bo mimo tego, że jesteśmy bardzo do siebie wszyscy podobni i w tej całej układance puzli wszechświata jesteśmy jednym obrazem, to jednak podzieliliśmy się na części, które wyrażają się na różne sposoby, zupełnie jak w przyrodzie, i nie dla każdego będzie ta sama droga, nie dla każdego będzie takie samo pożywienie, nie dla każdego będzie to samo zajęcie, te same wartości.
Oh, hey. Where are you? Where are you? At home. That's good. I'm just on the bus to Torquay with Megan.
I to jest piękne. Ta różnorodność w nas jest piękna.
Huh? It is.
A żeby tą drogę odnaleźć, to potrzebujemy siebie i wewnętrznego źródła.
<laughs>
A nic więcej.
No.
I nawet jeżeli z zewnątrz czerpiemy inspirację w oparciu o ten wewnętrzny kontakt, to jest to zupełnie coś innego niż upatrywać źródła na zewnątrz.
Yeah. Huh? How's your mum? Oh.
Coś jeszcze chciałam powiedzieć.
This is going
O miłości do siebie. O miłości do siebie.
I'm gonna go do some shopping.
O byciu miłością dla siebie.
Me and you.
Emanowaniu miłością, którą w istocie jesteśmy. I tak jak byliśmy długo pozbawieni samych siebie, ja również i doświadczyłam tak jakby
I'm drinking on an empty stomach, minus Cheetos that I ate and the tang pasta.
wybicia się też z tego wewnętrznego źródła na chwilę znów, aby zatęsknić, aby zobaczyć, jak to jest, znów poczuć iluzję oddzielenia.
Huh? Yeah, I know, I am just that smart.
Ale właśnie tą iluzją oddzielenia jest tak naprawdę pozbawienie się miłości, którą jesteś.
Those?
Niewidzenie tego, że jesteś tą miłością Nie musisz na nic zasługiwać, nie musisz na nic zapracowywać, żeby siebie kochać.
Is that what you just
I że tylko kochanie samego siebie, bycie zanurzonym w tej miłości, szacunku do siebie, którego nic ani nic nie może cię pozbawić. Jedynie ty sam możesz popaść w iluzję pozbawienia się tego. Ale jeżeli o tym pamiętamy i dbamy o to zawsze, o ten wewnętrzny spokój, ten wewnętrzny ogień,
Yeah.
o bycie w oku cyklonu, a tym okiem cyklonu jest po prostu kochanie siebie bez konieczności walki o zasługiwanie, bo jak można walczyć o coś, co i tak już masz?
Well, I'm a bit pissed off because I've only slept for 11 hours. I know.
To wtedy świat się staje tego odbiciem.
Huh? No, I don't want to.
I zawsze wtedy, kiedy się oddalamy od miłości do samych siebie,
My dad was like, "What the fuck? That's so bad, don't do it again."
bo to zawsze potem odbija się na kochanie też innych, co nie?
I was like, <laughs> I'm going over there on Tuesday.
Bo no ale taka jest kolejność.
Do you remember Jay from Big Mouth?
To wtedy,
Do you remember when I thought he was Mexican actually British?
kiedy oddalamy się od tego źródła, to wtedy wali nam się życie.
Yeah.
Kiedy się do niego przybliżamy, wszystko zaczyna się układać.
Is it falling out?